Jedynym miejscem, które zapewnia rozrywkę mieszkańcom Łęczycy, jest Dom Kultury. Organizują one różnego rodzaju imprezy okolicznościowe i zajęcia pomagające rozwijać umiejętności. Z, z obiektu korzysta każdy, kto ma ochotę wzbogacić swoją wiedzę. Osoby, które chcą sprawnie posługiwać się językami obcymi, mogą zapisać się do pani Janicy.
Od jak dawna prowadzi Pani zajęcia?
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Czy dużo osób uczęszcza na korepetycje?
Nie są to korepetycje, jest, są to kursy językowe. Tak, dużo osób, dużo osób.
Y, W jakim przedziale wiekowym y, uczy Pani dzieci?
E, w tym roku najmłodsza, e, osoba, którą uczę, ma sześć lat, a, e, są też osoby dorosłe, także od sześciu lat, e, wzwyż.
Czy lubi Pani swoją pracę?
Tak, bardzo.
Czy uczniowie chętnie pracują na kursach języka angielskiego?
Tak, bardzo. Większość osób, które tu przychodzą, bardzo chce się nauczyć języka angielskiego, ma dużą motywację. Są to osoby zdolne, e, utalentowane i, i chętnie uczą się angielskiego. I to jest dla mnie przyjemność uczyć, y, takie osoby. To można powiedzieć przyjemność i zaszczyt. Dla każdego nauczyciela praca z mądrymi uczniami to jest wielka przyjemność. Nie jest to takie oczywiste, że ma się mądrych uczniów, a ja mam.
Na zajęcia.
Zdecydowałem się przyjść na zajęcia, ponieważ to, to mi się przyda w przyszłości. W przyszłości postanowiłem podróżować po różnych miastach zagranicznych, a jeszcze nie nauczają języka polskiego w tamtych państwach, więc, a poza tym językiem na, międzynarodowym jest język angielski, więc to mi się przyda przy różnych ro- rozmowach z obcokrajowcami.
Jak często masz y, korepetycje?
Znaczy to nie są korepetycje, to są po prostu takie zajęcia dodatkowe, w których można się dokształcać inaczej niż w szkole, co mi najlepiej wychodzi. Zajęcia są dwa razy w tygodniu, we wtorki i w czwartki.
Istnieje także możliwość udostępnienia i wynajęcia auli osobom działającym poza Domem Kultury, na której odbywają się próby zespołów. Jednym z nich jest zespół Zielone Liście.
Nie mam cienia wątpliwości, że bez cienia świat się zmienia. Nie mam cienia wątpliwości, że wciąż cienia swego jestem do niczego. Nie mam cienia wątpliwości, że bez cienia świat się zmienia. Jaka dziwna
Czynne w kulturze wymaga niestety dojścia do, do placówki, poświęcania czasu na branie udziału w zajęciach czy w ofertach kulturalnych, jakie Dom Kultury stara się mieszkańcom proponować. Pomimo wszystko widać jednak wyraźnie, że mieszkańcy miasta coraz chętniej biorą udział w przeróżnych imprezach, jakie placówka ma do zaoferowania. Myślę, że główną przyczyną jest to, że tych imprez odbywa się coraz więcej i mieszkańcy po prostu mogą sobie wybierać to, co im najbardziej odpowiada.
Jak widać, Dom Kultury prowadzi aktywną działalność w Łęczycy. Była to ciekawa przygoda. Zapraszamy do obejrzenia następnych relacji.